Dzień dobry, witam wszystkich. Łukasz z tej strony, Fibonacci Team School. W dniu dzisiejszym wyjątkowo na interwałach szerokich będziemy pracować. Interwał czterogodzinowy na eurojenie. Wyznaczamy dosyć ciekawą projekcję, potencjalną oczywiście projekcję opartą na korekcie prostej jeden do jeden, dobrze widoczną i na interwale czterogodzinowym, i na interwale dziennym. Dodatkowym potwierdzeniem mierzenia F S sto, bo to o nim mowa, jest szerokie mierzenie wewnętrzne osiem osiem sześć. Ten poziom zaznaczam za pomocą elipsy, dlatego że on jest z technicznego punktu widzenia no, na chwilę obecną według mnie na wyższym interwale najważniejszy, na takim najbardziej technicznym miejscem. sto dziewiętnaście czterdzieści, sto dziewiętnaście trzydzieści, zapora popytowa, zaznaczam kolorem zielonym, to są właśnie te rejony. Czyli oprócz tego, że mamy geometrię, mamy klaster Fibo, no i mamy przede wszystkim końcówkę układu harmonicznego, bo to jest nic innego jak punkt D tego wewnętrznego, tego wewnętrznego układu, układu harmonicznego. Także tutaj jest najbliższe wsparcie, jeżeli chodzi na, na o eurojena. Jeżeli chodzi o najbliższy opór, to tutaj również posłużymy się mierzeniem na wysokim interwale. Możemy sobie H cztery, ale powiększyć. I drugi wariant, jaki wyznaczamy, to jest potencjalna korekta prosta, czyli jakby nie było, interesuje nas korekta prosta albo na spadki, albo na wzrosty, ale przypominam, to nie są przypadkowe miejsca, czyli tutaj mamy wariant prospadkowy, okolice sto dwadzieścia trzy pięćdziesiąt pięć, dodatkowo, co bardzo ważne, potwierdzony wcześniejszą reakcją ceny, czyli ta podaż tutaj leżała ewidentnie trzydziestego grudnia, a także dziewiątego stycznia, ta podaż się uaktywniała, za każdym razem ona była bardzo dynamiczna, sto sześćdziesiąt pipsów reakcji, potem prawie trzysta pipsów reakcji, a więc jako punkt odniesienia i potwierdzenie mierzenia F S sto jak najbardziej poprawny. sto dwadzieścia trzy pięćdziesiąt siedem najbliższy opór, najbliższe wsparcie, przypominam, to są okolice jeszcze raz też mierzenie F S sto, ale troszeczkę od innej strony, okolice sto dziewiętnaście czterdzieści dwa.